Trzeci i ostatni wyścig klasy juniorów.
trzy, dwa, jeden, juniorzy na start!
Nie mieli juniorzy zbyt wiele odpoczynku, więc tutaj będzie liczyła się żelazna kondycja po prostu w tej chwili. Sela Saf, pierwszy zawodnik z numerem czterdzieści siedem, on miał najmniej szczęścia, można powiedzieć, podczas tego drugiego wyścigu. Pamiętamy, jak przed kilkoma chwilami gdzieś tam zaklinował mu się motocykl, gdzieś utknął, tracił te cenne metry, a tymczasem Sela Saf, reprezentant Izraela, jest na prowadzeniu, ale jest tam koło niego już Ashton Brightmore z numerem siódmym, jest Roland Liszka, ta trójka. Każdy z tej trójki ma apetyt tutaj na zwycięstwo i oni w tej chwili to udowadniają. Myślę, że co do tego absolutnie nie ma żadnych wątpliwości.
A co ciekawe, na zwycięstwo nie tylko w tym wyścigu, ale w całej generalce tego, tych zawodów, tego turnieju, bo gdyby wygrał Sela, a dwóch kolejnych miałoby jeszcze jakieś przejściowe kłopoty, to Izraelczyk może zwyciężyć. Jeśli zwycięży tylko tutaj, a drugie, trzecie miejsce pozostanie bez zmian w tym wyścigu, to w turnieju nie wygra. Ale pewnie zostanie liderem, bo we Francji wygrał wszystkie wyścigi. Odjeżdża Brightmore Rolandowi Lisce z Węgier, a zatem ta rywalizacja o zwycięstwo w tym turnieju na razie na korzyść Brytyjczyka. On z numerem siódmym, ale teraz siedemdziesiąt osiem. Wydawało się, że będzie mógł zaatakować Węgier, ale za mocno do góry wyskoczył na jednej z przeszkód i cały czas Brytyjczyk na drugiej pozycji, na prowadzeniu bez zmian. Izrael z przodu, Safsela numer czterdzieści siedem.
A Safsala na prowadzeniu zaczyna dublować najwolniejszych zawodników. Drugi ciągle Brightmore, trzeci Liszka. Teraz trzeba tylko dojechać do końca. To pozornie wydawać się może prostym zadaniem, ale wcale takie nie jest, bo na zegarze mamy jeszcze cztery minuty, dwieście czterdzieści sekund plus dodatkowe kółko. Tyle czasu jeszcze trzeba trzymać kasę, a wiadomo, że to zmęczenie daje się we znaki. Pamiętajmy o tym, że ta przerwa pomiędzy drugim a trzecim wyścigiem była znacznie, znacznie krótsza. Więc tutaj żelazna kondycja będzie grała już pierwsze skrzypce tak naprawdę. Suf Sela ciągle miejsce pierwsze.
Przypominamy, że mamy w stawce Polaków, którym warto kibicować. Z numerem ósmym Jakub Kowalski, z numerem czterdziestym szóstym Tymek Bachleda, numer osiemdziesiąt trzy Aleksander Gotkowski i numer dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Oskar Waligóra, najlepszy z Polaków w tej stawce.
Właśnie zaraz spojrzymy sobie na tabelę wyników, jak to się prezentuje, jeśli chodzi o zawodników biało-czerwonych.
Wszyscy są już potwornie zmęczeni. Trzeci finał, tak jak wspomniał Maciek, bardzo krótka przerwa między drugim a trzecim wyścigiem dla juniorów. To są jeszcze młode organizmy, a już wystawione na piekielnie dużą próbę.
Oj, wywrotka, wywrotka. Ależ tam się zakotłowało, powędrowała flaga do góry. Zobaczmy, co tam się...
Bardzo niebezpiecznym miejscu, bo na zeskoku, gdzie zawodnicy często start meta robią duży skok i lądowanie, trzeba jak najszybciej usunąć motocykl, a najważniejsze jest oczywiście absolutnie kluczowe i najważniejsze zdrowie zawodnika.
To któryś z Polaków niestety, mamy nadzieję, że tam będzie wszystko w porządku. Zakończył się ten lot ewakuacją, ta hopa no, nie należy do najprostszych, to na pewno.
Poprosimy o brawa, poprosimy o wsparcie, bo tam być może trwa teraz najważniejsza walka tego wyścigu. Motorsport zawsze niesie ze sobą takie zagrożenia, kiedy inni się ścigają, latają, przelatują z prawej, z lewej. Jeden człowiek niestety jest sprowadzany na nosze i musi opuścić tor w taki, a nie inny sposób. Jesteśmy z tobą, chłopie. Trzymaj się, liczymy na szybki powrót do zdrowia.
To niejako spisane ryzyko w tę zabawę. I trzymam oczywiście kciuki, patrzymy, jak wygląda rywalizacja. Tutaj mamy Brightmore'a z numerem siódmym. Brightmore, który przedarł się na czoło stawki, wyprzedził Sufa Sele. I Brightmore mknie po kolejne zwycięstwo. Jeżeli wygra wyścig numer trzy Ashton Brightmore, no to wówczas prawdopodobnie stanie także na najwyższym stopniu podium całej rywalizacji. Ashtona Brightmore'a mamy z numerem siódmym. pięćdziesiąt sekund do zakończenia rywalizacji. Ale wstaje o własnych siłach ten zawodnik.
Oskar Waligóra!
Słuchajcie, wielkie brawa, Oskar Waligóra jechał na dziewiątym miejscu. Najwyżej z Polaków podjął największe ryzyko, ale naprawdę zróbcie dla niego wielki hałas! Tam nad wszystkim
Był już na noszach, szykowali mu kołnierz, a gość wstał, zakłada kask.
poszedł. Tak, idzie.
Ale moment, moment, moment. O czym on teraz myśli? No Oskar Waligóra chyba chce wrócić do tego wyścigu.
Niesamowita wola walki, tytaniczna wręcz. Przypomnijmy, najwyżej był spośród Polaków w kategorii junior Oskar Waligóra przed tym feralnym upadkiem. Tam konsultacja medyczna, na szczęście nie były konieczne nosze. Po prostu Oskar się poobijał, no ale nic dziwnego, jak widzieliście tą ewakuację. Ale to jest naprawdę twardy gość, myślę, że co do tego absolutnie nikt nie ma żadnych wątpliwości. Raz jeszcze dajcie brawo Oskarowi!
Na prowadzeniu Brightmore, Sela drugi, Fernandez Sierra wrócił do gry, bo świetnie poszło mu w pierwszym wyścigu, przecież zajął drugie miejsce, przegrał tylko z Brightmorem. Teraz, mimo że zgubił się gdzieś w drugiej rywalizacji, znowu jest bardzo, bardzo wysoko i coraz ciekawiej wygląda generalka w tym układzie.
I mamy już tabliczkę, która pokazuje ostatnie okrążenie. Patrzymy, gdzie jest Brightmore. To właśnie on będzie jako pierwszy przekraczał linię mety i jest Brightmore z siódemką tutaj. I czyżby tu jeszcze walka na koniec? Czekamy, czekamy.
Liszka jeszcze jedno, Brightmore kończy i Brightmore wygrywa klasyfikację juniorów w Krakowie Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Ashton Brightmore robi to samo dokładnie, co robił w zeszłym sezonie jego brat Mitchell Brightmore, którego teraz możemy obserwować w rywalizacji klasy Prestige. Brightmore pierwsze miejsce w pierwszym wyścigu, drugie miejsce w drugim wyścigu i ponownie miejsce pierwsze w wyścigu numer trzy. Fenomenalna dyspozycja Brytyjczyka, który te zwycięstwa wydarł reprezentantowi Izraela. Przypomnijmy, że Safsela miał idealny początek sezonu we Francji. Trzy wygrane wyścigi. Oj, upadają motocykle jeszcze na mostku. Jeszcze tam się kotłuje pod sam koniec. Finiszują kolejni zawodnicy, ależ to były niesamowite emocje. I za kilka chwil będziemy mieli dla Was rozdanie nagród klasy junior. Ono nastąpi przed rozpoczęciem trzeciego finału klasy Prestige. Ja teraz do Was tylko proszę, podziękujcie brawami wszystkim zawodnikom kategorii junior! Ale oni chcą Was usłyszeć.
Nie po to harowali przez trzy ciężkie wyścigi, żeby nie być nagrodzonymi na mecie wielkimi owacjami. Klasa junior kończy swoją rywalizację.
A tam o ten doping i o te brawa domagał się Aleksander Gotkowski.